Powiym wōm, że je richtig cudnie. Pokŏżã wōm, jak powiedziołech, za zgodōm właściciela. Samo życie ciągła nauka, w myśl powiedzenia do trzech razy sztuka. Nie chodzi o rowerōw kupa w ta sobotnią popołudniową minuta, ale wiadomo, że tako Tatra przeze mnie tutaj znaleziono. I na tym samym placu, genau blisko, patrzcie, patrzcie, no powiedzcie, czy wy to widzicie, takie oto znalezisko. E, to jest moja twórcza wena Volkswagena Campera. O, jak zawsze rymy, czekajcie, ino rudla wycofnymy. Patrzcie, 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 maluch. Czy wy to widzicie? U mnie rymy, nie gorszcie się za te wywody. Kurwa mać. Tu jeszcze jakieś piękne, e, klasyczne samochody. Kto wie, na pewno Mercedes dwieście dwadzieścia D. A tu? Wow. Dobra. Tak gadając między nami, piękne legendy stoją pod plandekami. Kurde. Tutaj normalnie między krzokami muszę zrobić runda, bo trafiłem tu. Patrzcie. Poznajecie to? No właśnie, Wartburga. Ale traf. Piękno klasyka. Legendy motoryzacji. Prosto, e, prosto, e, prosto z, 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 wiecie, z Eisenach. Kurde. Dobra. Ależ teksty do rymów zawsze są trendy. Ja pierdolę. Co ten gościu tu ma? Co ten gościu tu ma? Patrzcie. Patrzcie. Patrzcie, jakie legendy. Patrzcie. Ale traf. Wow.
To wiadomo, że tutaj widza. Kurwa mać. Coś niesamowitego. Patrzcie. Patrzcie. Kolejno I F A wyhaczono. Ził, co kiedyś tęsknił życiem, a teraz już widać dogorywa tutaj resztką sił. Wow. Wow, wow, wow. Patrzcie, ciąg dalszy mojej twórczej weny. Wejrzyjcie, jakie piękne Volkswageny. I co mogę tu jeszcze dodać? Co mogę tu jeszcze dodać? Ależ tu są znaleziska, które no po prostu muszę wam pokazać. Znaleziska. Tu to nie wiadomo, jakoś przyczepa czy namiot, czy pierun wie. To wie ino pasażer Nostromo. Słuchajcie, patrzcie, patrzcie. Aż żal serce ściska, że tak dokonowują, tak dogorywają żywota, dokonowują żywota takie oto piękne znaleziska. Oczywiście u mnie rymy to zasada. Tutaj zaraz wam pokażę jeszcze fragment czegoś. Nie wiem, co to było. Nie wiem, co to było. Też jakieś stare auto. Ale patrzcie tu, tutaj, o tu. To już widać. Piękno. Staro. Czesko, Praga. Kurwa. Klasyki pośród wielu. Legendy motoryzacji lat P R L-u. Coś niesamowitego. Coś pięknego. Dobra. Także możecie coś powiedzieć, jakbyście chcieli. A tymczasem, tymczasem idę robić zdjęcia tym autom. Jeszcze tego Wartburga trochę odkryłem. Chciałbym wam pokazać te wszystkie auta na zdjęciach. O! O właśnie, patrzcie. Po kolei. Okej, ale traf. Klasyka legendy. Rodem z fabryki z Eisenach.